Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie waszą listopadową pełnię rozpoczyna. Kochani, już 5 listopada będzie pełnia księżyca w znaku byka. Będzie to, kochani, pełnia bardzo ważna. Dlaczego? Ona jest nazywana inaczej superksiężycem, mroźnym księżycem, bobrzym księżycem. A to za sprawą tego, że to będzie najjaśniejsza, kochani, pełnia w tym roku. Pełnia w znaku byka. Jak dobrze wiemy, znak byka jest trygonem ziemskim, ukierunkowanym głównie na sprawy materialne. Dla niego ważne jest poczucie bezpieczeństwa, stabilizacja, materia. I właśnie ta pełnia zweryfikuje, czy te relacje, w których jesteśmy, dają nam poczucie bezpieczeństwa, czy też nie. Czy dają stabilizację, czy też nie. Czy te związki partnerskie, w którym jesteśmy, są przyszłościowe, dadzą nam fundament do tego, żeby budować coś większego, czy też nie. Dlatego pewne osoby podczas właśnie tej pełni doznadzą takiego przebudzenia i stwierdzą, nie, ja już nie chcę być z tą partnerką, z tym partnerem, bo ta relacja do niczego nie prowadzi, a ja chcę tutaj ślubu, ja chcę mieć konkret, ja chcę mieć wspólne mieszkanie czy dzieci. To samo będzie się tyczyło pracy, kochani. Tak jak powiedziałam, byk jest trygonem ziemskim, związany z materią. I tak naprawdę niektóre osoby dojdą do wniosku, że ta praca nic im nie daje. Nie daje rozwoju, pieniądze są takie same, niektórzy mogą być źle traktowani w pracy i stwierdzicie, koniec, mam dosyć pracowania dla kogoś za marne pieniądze, jeszcze bez uznania, zakładam swój biznes. Ale tak jak mówię, to jest energia bardzo ogólna. Tak naprawdę to będzie takie dynamiczne przebudzenie. Wyzwolimy się od starych schematów, nawyków, relacji i poczujemy to, że chcemy być bardzo niezależni. Tak jak powiedziałam, niektóre osoby odejdą z pracy, niektóre odejdą z związków, czy partnerskich, czy przyjaźni. No pewne osoby tak naprawdę odejdą z naszego życia. Chodzi o to, żeby pewne stare schematy runęły, żeby zbudować coś nowego. Kochani, ludzie przychodzą i odchodzą. Praca dzisiaj jest taka, jutro jest taka. Chodzi o to, żeby podjąć konkretną decyzję, która jest tak naprawdę dobra dla nas, dla naszego rozwoju. Dobrze, kochani, zobaczymy, jaka energia, co będzie dla nas, dla każdego znaku zodiaku ważne podczas tej pełni, jakiego przebudzenia my doznamy. Zobaczymy. Baranie, jakiego ty przebudzenia doznasz? Karta głupca. No właśnie, zobacz, jaka piękna karta głupca. To jest słowiański tarot, bardzo polecam, jest piękny. Kochany baranie, ty doznasz takiego doznania, przebudzenia, że będziesz chciał tak naprawdę wyruszyć w nowe. To jest karta nowego początku, nowego rozdziału w życiu.
Więc niektóre barany właśnie podczas tej pełni odejdą z pracy, żeby założyć swój biznes. Jeżeli szukacie baranki pracy, oczywiście karta głupca mówi, że znajdziecie przez internet czy przez podróż, może być to praca jakaś wyjazdowa, czy wymagająca, że tak powiem, dojazdu, ale to jest nowy początek. Dla osób, które pracują, mają stabilną pracę, może zostaną obdarowane nowymi jakimiś, nowym stanowiskiem pracy, tak? Nowym działem. Albo wy stwierdzicie, mam dosyć, chcę coś nowego. Jeżeli macie jakieś problemy finansowe, drogie barany, to was oświeci, bo karta głupca jest zapowiedzią nowych początków, czyli znajdzie się jakiś nowy sposób, nowa jakaś możliwość do tego, żeby te pieniążki oczywiście sobie powielić. Jeżeli jesteście singlami, drogie barany, karta głupca właśnie otworzy wam oczy na to. Stwierdzicie, że chcecie coś rozpocząć na nowo, że chcecie wyruszyć w tą drogę, że już macie dosyć bycia samemu, ale uważajcie na osoby, które będą niedojrzałe. Możecie poznać takie osoby, które no, będą chciały tylko romansu, na to uważajcie. Ale generalnie to jest nowy początek, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe. Jeżeli jesteście w trwałym, szczęśliwym związku, zadajcie sobie pytanie, drogie barany, czy ta relacja faktycznie daje mi to, co chcę? Czy jest równe branie i dawanie? Czy ma przyszłość? Bo karta głupca najczęściej mówi, że nie. Niektóre barany dojdą do wniosku, że ta relacja, w której są, ona nie prowadzi do niczego, czyli nie jest rozwojowa. I tu nastąpi te przebudzenie, że jednak pójdziecie każdy w swoją drogę. Jeżeli staracie się o dzidziusia, uważam, że ta pełnia będzie bardzo w to obfitowała. Także jak najbardziej. To jest też karta wyjazdów, przemieszczeń. Tak naprawdę ta karta mówi o tym, że barany dostaną takiego oświecenia, że będą chciały tak naprawdę wyruszyć w nową drogę. Dobrze, byki, dwójka monet. Dwójka denarów, dwójka monet. No tu jest takie wahanie, czy chcę być w tej relacji, czy chcę być w tej pracy. No generalnie nie podejmujecie zbyt konkretnych decyzji. I właśnie ta pełnia nakłoni was do tego, żeby jednak tą decyzję podjąć. Koniec z bujaniem się, że tak powiem. To jest wasza pełnia, waszego znaku. Więc jeżeli szukacie, drogie byki, pracy, musicie bardziej skonkretyzować to, czego naprawdę chcecie. Możecie mieć dwie oferty i będziecie się zastanawiać, którą ofertę wybrać. Dla osób, które pracują w stałej pracy, będziecie się zastanawiać, czy być w tej pracy obecnej, czy znaleźć coś innego. I chyba ta druga opcja się pojawi.
Będziecie się też, niektóre byki też się będą zastanawiały, czy właśnie może nie otworzyć własnego biznesu. Ale to znowu jest wahanie. Musicie tak naprawdę przemyśleć tę sprawę. To jest ta pełnia, która was oświeci, więc wy na pewno tą decyzję podejmiecie. Jeżeli macie problemy finansowe, znajdzie się jakiś sposób, żeby te finanse podreperować. Czyli może jakaś praca na pół etatu, czy dodatkowa, czy weekendowa. Jeżeli jesteście singlami, będziecie się zastanawiać, drogie byki, czy wy chcecie być tymi singlami, czy nie. Czy wam to odpowiada, czy też nie. A jeżeli nie odpowiada wam to, możecie sobie pójść na randki z dwoma osobami. Będziecie się tutaj zastanawiać, czy wybrać Krzysia, czy Marcina, czy Zosię, czy Agnieszkę. Także takie trochę niezdecydowanie. Dla byków, które są w stałych związkach, w stałych relacjach, też się będziecie zastanawiać, czy ta relacja jest dla was dobra, czy nie. Czy jest równe branie, czy dawanie, czy ta relacja daje mi tą stabilizację. Właśnie, bo to jest wasza pełnia. Wy tak naprawdę dokonacie tego wyboru. Zdrowie powinno być ok. Jeżeli wam coś doskwiera, to ta pełnia też nakłania do tego, żeby znaleźć może kogoś jeszcze, dodatkowego lekarza, czy zrobić dodatkowe badania. Bliźniak, trójka kielichów. Karta świętowania, radości, spędzania czasu w fajnym towarzystwie. Drogie bliźniaki, jeżeli szukacie pracy, widzę, że chyba ta pełnia was na to nie natchnie, bo to jest bardziej karta zabawy i może właśnie warto przemyśleć, czy ta zabawa jest, czy ona coś tak naprawdę nam daje. Ta pełnia ma was natchnąć do tego, żeby znaleźć tą pracę i nie wydawać pieniędzy na głupoty. Ale to wiadomo, mówię, to nie musi dotyczyć każdego oczywiście znaku. Jeżeli pracujecie w obecnej pracy, powinno być dobrze, powinno być sielsko, anielsko. Więcej tam zabawy w tej pracy niż zarabiania pieniędzy, ale to chyba dobrze, bo atmosfera jest ważniejsza niż pieniądze. Jeżeli jesteście singlami, drogie bliźniaki, poznacie kogoś, ale musicie bywać. Uważam, że podczas tej pełni będziecie gdzieś zaproszeni. Wykorzystajcie to. Dla stałych związków trójka kielichów zapowiada fajny czas, ale uważajcie na trójkąty, uważajcie na osoby, które mogą się wmieszać w waszą relację, czyli no, osoby, które no, mogą was odciągać od partnera. Tutaj mówię o osobach, które nie są zajęte, mogą mieć na was zły wpływ. Także nie słuchajcie osób trzecich, tylko słuchajcie swojego serducha. Pieniądze powinny być w miarę dobre. Uważajcie podczas tej pełni, może doznacie takiego olśnienia w sprawie waszego wyżywienia. A się zrymowało. Może po prostu niektóre bliźniaki stwierdzą, że to, co piją, to, co jedzą, nie jest to tak do końca dla nich dobre. Niektóre bliźniaki mogą mieć problemy z używkami i tutaj podejmą decyzję, że już raczej chcą coś zmienić, wyzbyć się tak naprawdę, wyzwolić się od tych nawyków, od tych nałogów.
Także karta bardzo fajna. Tutaj Wam ludzie będą tak naprawdę wspierać. Raczki, nieboraczki, rycerz buław, super, karta działania, odbicia się od dna, ruszenie naprzód. Ta pełnia spowoduje, że zacznie Wam się chcieć, drogie raki, i bardzo dobrze. Jeżeli szukacie pracy, oczywiście ta pełnia spowoduje, że bardziej się uruchomicie, bardziej będziecie chcieli być kreatywni, bardziej tutaj ruszycie w poszukiwaniu pracy i ją znajdziecie. Będzie to praca wyjazdowa albo troszeczkę dalej od miejsca zamieszkania. Jeżeli macie pracę stałą, będzie się bardzo dużo działo, także nie usiądziecie na miejscu. Jeżeli jesteście singlami, poznacie kogoś, kto wyrwie Was z butów. <laughs> Zacznie się od romansu, a co będzie dalej, to zobaczycie. Dla stałych związków będzie ogniście, namiętnie, trochę burzowo, troszeczkę możecie tutaj mieć lekką spinę z partnerem, ale ta pełnia tak właśnie czasami działa. Generalnie jest to energia działania. Poprawią się też finanse przez to, że może podejmiecie jakąś dodatkową pracę, czy jakiś mężczyzna Wam pomoże albo wskaże drogę. Zdrowie powinno być dobre. Ta pełnia też Was oświeci w takim sensie, że właśnie zaczniecie chyba myśleć o swojej kondycji fizycznej. Niektóre raki podejmą działania typu pójdę na siłownię lub zmienię swoją dietę. Ale fajnie, ta pełnia Was popcha do działania i tego Wam życzę. To jest w ogóle też taka energia namiętności, płodności. Lew, szóstka kielichów. Karta tradycji, domu, powrotu do przyszłości, nostalgia, wspominka. Ta pełnia, drogie lewki, może spowodować, że pewne rzeczy wrócą z przeszłości tylko po to, żeby się z nimi skonfrontować i to zakończyć. Jeżeli szukacie pracy, możecie ją znaleźć w miejscu, gdzie kiedyś pracowaliście, albo będziecie miały pracę, drogie lewki, związaną z waszym wykształceniem. W stałej pracy powinno być dobrze. Tu się nie powinno nic zmienić. Raczej nie będziecie myślały, drogie lewki, żeby założyć swój biznes. Raczej nie. Raczej posiedzicie sobie tam, gdzie jesteście. Finanse powinny być dobre. Jeżeli one są złe, to rodzina Wam pomoże. Chyba że niektóre lewki wydadzą pieniążki podczas tej pełni na gospodarstwo domowe, na jakieś remonty lub na dzieci. W taką stronę. Niektóre lewki powrócą do tradycji, czyli odwiedzą swoich rodziców, odwiedzą miejsca, które kojarzą się z dzieciństwem. Dla singli ktoś może wrócić z przeszłości. Dla osób, które są w stałych związkach, powinno być dobrze. To też jest karta powiększenia rodziny, ale generalnie bardzo ładna karta. Czyli ta pełnia tak naprawdę nic nie niesie do Was. Jakoś Was za bardzo tak nie natchnie do niczego, chyba że do budowania gniazda, rodziny, domu, ale raczej tutaj powinno być stabilnie. Panna, siódemka buław. No, siódemka buław. Droga panno, będziesz walczyła z przeciwnościami losu. Ta pełnia spowoduje, że będziesz bardziej bojczuczna, bojowo trochę nastawiona.
To też będzie w twojej głowie. Będzie ci się wydawało, że musisz walczyć z całym światem, a tak do końca może nie jest. Jeżeli szukasz pracy faktycznie podczas tej pełni, w tym okresie nie będzie to takie łatwe. Już będziesz trochę traciła nadzieję, droga panno. Już wysyłam tyle CV-ek, a tu nie ma żadnej odpowiedzi. Będziesz po prostu tym wkurzona. Ale spokojnie. Siódemka buław mówi walcz, walcz, a wywalczysz. Także nie poddawaj się. Może to nie być ten tydzień, ale może następny. W stałej pracy też widzę, że będą cię wkurzały osoby. Albo współpracownicy, albo osoby, z którymi właśnie pracujesz, albo twoi klienci, jeżeli masz własną działalność. No, taka nerwowa atmosfera. Finanse też. Co zarobisz, to będziesz musiała wydać. Może też przyjdą jakieś niespodziewane wydatki. Zdrowie też. Uważaj na nerwy, na stresy. Jeżeli jesteś singlem, ja bym w tym tygodniu podczas właśnie tej pełni nie szukała, bo ludzie generalnie będą cię denerwować. Albo dostaniesz jakieś niemoralne propozycje. I na pewno ta pełnia nie przyniesie ci kogoś, kto tak naprawdę będzie dawał ci tą stabilizację, która jest potrzebna podczas właśnie tej pełni bykowej. Dla stałych związków kłótnie, nieporozumienia. I tutaj właśnie niektóre panny stwierdzą, kurczę, cały czas walczę o ten związek, wszystko jest na mojej głowie, a partner, partnerka ma to gdzieś. Mam tego dosyć. Ta relacja po prostu nie rokuje. Chcę to zakończyć. I tak pewne panny taką decyzję podejmą. O, będzie burzliwie. Waga. Dziewiątka monet. No i fajnie. Drogie wagi, podczas tej pełni będziecie sobie myśleć o finansach, o pieniążkach, o poczuciu stabilizacji i bezpieczeństwa. Ta pełnia właśnie uświadomi wam, czy relacja jest dobra, czy nie, czy praca jest dobra, czy nie. Jeżeli jesteście osobami, które poszukujecie pracy, raczej ją znajdziecie i to będzie w punkt. Chociaż niektóre wagi mogą nawet nie szukać, bo mają te pieniążki. Stwierdzą, a po co ja mam teraz szukać, jak jest dobrze. Dziewiątka monet też pokazuje, że może wam jakieś pieniążki przyjdą z urzędu, czy jakaś darowizna, czy jakiś spadek, więc tu jest ok. Dla osób, które pracują, mają stałą pracę, powinno być dobrze. Tak jak mówię, ja przy was, wagi, czuję jakąś dodatkowe wsparcie finansowe. Dla singli raczej nie będziecie się wagi takimi bzdurami, miłostkami przejmowały. Bardziej się skupicie na pracy, aczkolwiek może kogoś poznacie przez jakieś działania zawodowe. Ale raczej tu jest pieniądz. Co dalej?
Dla osób, które mają stałe związki, powinno być ok. Może z partnerem czy z partnerką będziecie chcieli coś po prostu kupić czy zainwestować. Pieniądze dobre, więc ta energia panny tak naprawdę zweryfikuje u Was, co daje mi pieniądz, a co nie, co daje stabilizację, a co nie. Więc podejmiecie decyzję typowo związaną z finansami, ale pozytywnie. Także plany, które też będziecie miały, drogie wagi, one tak naprawdę są bardzo dobre, więc podążajcie właśnie tym kierunkiem. Skorpion, królowa monet, też bardzo piękna karta mówiąca o finansach, o pieniądzach. Więc jeżeli szukacie, drogie skorpiony, pracy, okres pełni tą pracę Wam da. Często królowa monet mówi o własnej działalności, więc pewne skorpiony, a to Wasz miesiąc listopad, podejmą decyzję o tym, że chcą założyć własny biznes i to jest dobry kierunek. Dla osób, które pracują w stałej pracy, powinno być dobrze, możliwy jakiś awans, czy pochwała, czy jakaś nagroda pieniężna. Dla singli też znalezienie kogoś, spotkanie kogoś, kto będzie myślał tak jak wy, czyli o stałym związku. Dla stałych związków możliwy ślub, zaręczyny, oświadczyny albo inwestycja w coś. Także myślę, że też niektóre tutaj skorpiony zamieszkają ze sobą. Zdrowie powinno być dobre, natomiast uważajcie na układ pokarmowy i kręgosłup lędźwiowy. Jeżeli Wam coś doskwiera, pójdziecie na jakieś badania czy konsultacje za opłatą, ale to będzie trafione. Strzelec, ósemka buław, wow, będzie się działo, drogi strzelcu. Ta pełnia popcha Cię do działania. Jeżeli szukasz pracy, znajdziesz ją bardzo szybko. Także wysyłasz CV-kę, już masz odpowiedź. Dla osób, które pracują w stałej pracy, też się będzie bardzo dużo działo. Szef tutaj Was zawali robotą. Jeżeli szykujecie się na jakąś podróż, wyjazd, to też jest dobry na to czas, uda się. Może jakieś szybkie last minute. Dla osób, które są singlami, poznacie kogoś bardzo szybko w drodze. Zacznie się od romansu. Ktoś Was tak naprawdę wyrwie z butów, a co będzie dalej, to zobaczycie. Będzie się Wam tak naprawdę chciało. Libido tutaj wzrośnie. Dla osób, które mają stałe związki, będzie dynamicznie, będzie troszeczkę nerwowo, ale pozytywnie. To jest też karta namiętności, płodności, więc jak się będziecie starać o dzidziusia, więc ta pełnia Wam da taką możliwość. Jeżeli, drogie strzelce, macie jakieś pomysły, coś Was po prostu nurtuje, że chcecie coś stworzyć, jak najbardziej ta pełnia ku temu sprzyja. Pieniądze, jeżeli macie jakieś problemy, to uda się znaleźć jakąś pracę dorywczą. Czyli energia podczas tej pełni będzie dla Was bardzo obfitowała w nowe projekty, w kreatywność, twórczość, ale działanie.
Koziorożec, dwójka buław, no zastanawianie się, koziołki się będą zastanawiać, czy w prawo, czy w lewo. A jeżeli szukacie pracy, będziecie się zastanawiać, czy ją w ogóle znaleźć, czy nie, czy chcę taką pracę, czy siaką. Jeżeli naprawdę będziecie tutaj szukać tej pracy, może znajdziecie dwie oferty, pójdziecie na dwa spotkania, będziecie przyjęci i będziecie się zastanawiać, którą ofertę wybrać. Dla osób, które pracują w stałej pracy, ta pełnia właśnie zasieje taką nutkę niepewności, czy faktycznie ta praca jest dla nas, czy powinienem ją zmienić, czy ona mi da stabilizację i poczucie bezpieczeństwa. Chyba nie. Będziecie się zastanawiać nad zmianą. I ta pełnia właśnie to u Was uaktywni. Jeżeli macie problemy finansowe, jakaś druga opcja dodatkowa się pokazuje. Czyli wpadniecie na przykład na pomysł, żeby podwyższyć alimenty, albo żeby znaleźć jakąś pracę dodatkową, albo coś sprzedać. No coś tutaj będzie się rysowało i to będzie dobry pomysł. Dla singli, tak jak mówię, poznanie dwóch osób i będziecie się zastanawiać, która jest dla mnie. Dla stałych związków będziecie się zastanawiać właśnie, czy ta relacja, ta osoba, z którą jestem, daje mi poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji, czy faktycznie idziemy w tym jednym kierunku, czy niestety nasze drogi się rozjeżdżają. I niektóre niestety koziołki podejmą decyzję o tym, że chcą się rozstać. Jeżeli macie problemy ze zdrowiem, będzie druga opcja, druga możliwość, drugi lekarz, druga konsultacja, kolejne badania, które no tutaj pokażą faktycznie, z czym się borykacie i będzie sposób generalnie dobry leczenia. Dobra, wodniki. Wow, król kielichów. Jest to energia miłości, serca, opiekuna. Drogie wodniki, kierujcie się podczas tej pełni sercem. Jeżeli jesteście artystami, tworzycie coś, król kielichów pocałuje was w serduszko. Stworzycie piękne dzieła. Jeżeli szukacie pracy, znajdziecie taką, którą pokochacie. Znajdźcie taką pracę, która jest waszą pasją. Jeżeli macie własną działalność, widzę, że ją bardzo kochacie, więc to zaprocentuje. Jeżeli macie jakieś pomysły kreatywne, działajcie podczas tej pełni. Jeżeli pracujecie w obecnej pracy, będzie dobrze. Może jakaś nagroda od szefa, czy pochwała. Ale jeżeli się męczycie w tej pracy, bo wodniki są artystami, tak? Wizjonerami. Jeżeli wy wykonujecie pracę, która no nie jest rozwojowa, która nie daje tej kreatywności, może warto po prostu ją zmienić na taką, która wam da po prostu szczęście i radość. Dla singli poznanie kogoś, kto ma serce na dłoni. Tu mówię, to jest informacja dla kobiet, ale również dla mężczyzn. Wy się po prostu tworzycie na tą miłość, a kobiety poznają w końcu kogoś, kto obdaruje ich miłością. Tego życzę. Jeżeli macie jakieś problemy ze zdrowiem, znajdziecie bardzo dobrego, ciepłego lekarza, który wam pomoże. Uważajcie na układ pokarmowy. Może warto po prostu zrezygnować z pewnych nawyków swoich żywieniowych. Finanse powinny być dobre. No i nasza Nasze rybki pustelnik. Ryby wycofają się trochę ze spraw zawodowo-uczuciowych. Ta pełnia nakłoni ich do myślenia, do zastanowienia się tak naprawdę, w którą stronę chcą iść. Wyciszą się. Zweryfikują, czy ta praca jest dla nich dobra, czy ta relacja jest dla nich dobra. Niektóre ryby, które szukają pracy, raczej będą chciały albo założyć coś swojego niezależnego, albo na razie nie będą szukały, wyciszą się, skupią się bardziej na sobie, na swoich sprawach duchowych. Jeżeli pracujecie w obecnej pracy, uważam, że coś tutaj będzie nie tak. Niektóre ryby postanowią zrezygnować z tej pracy, odejść albo iść na jakieś większe L4, żeby przemyśleć sytuację. Finanse nie będą zbyt ciekawe, więc podczas tej pełni, drogie ryby, nie inwestujcie w coś, bo możecie po prostu stracić. Jedynie w co możecie inwestować, to w swoją wiedzę, czyli to jest karta też poszerzenia swojej wiedzy, kursy, szkolenia. Dla singli raczej sprawa nie do ogarnięcia w tym tygodniu, więc raczej, drogie ryby, nie będziecie chciały nikogo szukać. Polubicie swoją samotność. Może właśnie ryby, artyści coś zaczną tworzyć. Może ta pełnia właśnie będzie dla Was bardzo kreatywna w jakieś twórcze projekty. Dla stałych związków też nie mam rewelacji. Niektóre ryby właśnie podczas tej pełni podejmą decyzję, że już nie chcą z tą osobą być, że ta po prostu osoba nie rokuje, że nie da mi po prostu w przyszłości tego, co chce, nie ma równego brania i dawania, nie ma poczucia stabilizacji i podejmiecie konkretną decyzję, że koniec. Dla zdrowia układ psychiczny, emocjonalny. Także ta pełnia u ryb będzie bardziej na kończenie starego. Coś musi runąć, żeby coś nowego przyszło. Dobrze, kochani, to jest taka bardzo ogólna energia na tą pełnię. Wiadomo, nie będzie z każdym rezonowała. Więc życzę Wam wytrwałości, siły i konkretnych decyzji. Pamiętajcie, że musicie żyć tak naprawdę dla siebie, nie dla kogoś. Pozdrawiam Was serdecznie, wróżka Kamila.